Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje najlepsze gry na turnieju Naomi Osaka Cup w Fortnite. Jak wiecie, wczoraj w grze odbył się właśnie turniej, no i na nim udało mi się zagrać naprawdę, no dwie fajne giery. I stwierdziłem, że pokażę wam właśnie dzisiaj na odcinku. Udało się je wygrać, były naprawdę ciekawe, więc polecam oglądać do końca. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, zostawcie suba na kanale, żeby niczego nie ominąć oraz być na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, byłoby fajnie, jak udałoby się dobić dwa tysiące łapek oraz zapraszam na mojego Insta i kanał drugi Zakrzak dwa. Pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę bardzo wszystkim za to dziękuję. No ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. Dobra widzowie, teraz win, teraz win, ja wam mówię, ta gierka to jest win. Chyba nikt nie leci ze mną, aczkolwiek nigdy nie można mieć pewności. Poczekajcie, weźmy pierwszy budynek, albo weźmy w ogóle tą pompę. Wow, wreszcie mam pompę, widzowie, no uznajmy, że to jest pierwsza gierka, dobra? To, to jest pierwsza gierka. Ej, snajperka, pompa, dobra, to zaczyna się dobrze kształtować, okej. Jest jeszcze ten, no slurpkek, nie? Mamy splesze, sześć spleszy, no i to jest dobra opcja, znaczy to jest dobra rzecz. Nie wiem, podoba wam się ten kill-off, jak dla mnie? Giga szef. Nie no, trzeba to zrobić, słuchajcie. Dawno nie było turnieju o skina solo. W ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek był turniej o skina solo. Znaczy nie no, kiedyś tam pewnie był, bo kiedyś wygrałem tam chyba Deathstroke'a. Ale tak, to kiedy był ostatni raz w ogóle turniej o skina solo, widzowie? To nie wiem, ja już totalnie zapomniałem, więc skupmy się i weźmy to zróbmy. Właśnie, Spidermany. Ej, co zabrać? Żłopy czy małe potki? Chyba małe potki wezmę, bo to będzie tak, wiecie, w walce szybko się uleczyć, nie wiem. Co byście zabrali, widzowie? Małe poty czy splesze? W ogóle X D, niebieski tactical. Mamy straszne dylematy, czy brać, wiecie, tacticala niebieskiego? Aha! No to co teraz zabrać? Ej, chyba tak zrobię. Dobra, ryzyko. Jak nie siądzie, to nie gramy totalnie tą pompą dzisiaj, widzowie. Jeżeli teraz ta pompa stroluje gierkę, w sensie na przykład jak będę walczył, nie trafię z niej nic, bierzemy inną. A jeżeli odda, to będziemy nią grali w każdej grze. Możemy przykampić i zagrać pod wina. Dawaj do krzaka, tak mówicie. Matsy mamy, amunicję mamy, znaczy możemy mieć więcej amunicji troszkę, no ale dwieście ammo to nie jest mało, prawda? Dobra, ej, wolna pompa do mnie wróciła. Może to jest znak, żeby nie brać tej heavy pompy? Nie wiem. Dobra, ja posłucham, widzowie, tutaj, posłucham pierwszej myśli. No to co, krzaczor, czekamy na strefkę. Ej, lamę mamy! Dobra, piękna sprawa. Bierzmy lamę. No ważne, że ammo chociaż będzie z tej lamy. Znaczy, bo matsy to tam mam, co nie? Ale, ale amunicja to się giga przyda. Ja zawsze mam tak, że jak już mam lamę, to zaraz mnie ktoś dojeżdża i jest nara, co nie? Ej, weźmy tak, splesze i splesze. dwanaście spleszy? Głupie? Chyba nie. I z tych maców zbudujmy sobie tego, yy, bazę. <laughs> I to jest dobry plan. Słuchajcie, kampimy, widzowie, kampimy. Top dwadzieścia pięć, elegancko. Ej, a gdyby tak, słuchajcie, wiecie, takie coś, to zedytować i skampić się na przykład tu. Mądre czy nie mądre? Co myślicie? Chyba niezbyt mądre. Dobra, no to co? Zawijamy z naszej bazy, widzowie, niestety. Szkoda, że nie dało mi na bazę. Jakby tak dało na bazę i w ogóle połowiczną, to by było coś mega mocnego. O, jest chłop. Próbować? Podjeżdżać czy nie? Ej, on mnie chce... Ty, bo on chce walczyć. Bo ja żartowałem z tym podjeżdżaniem, nie? To był taki śmieszny prank. Dobra, może lepiej stanę już w tym miejscu. To jest win, to jest ogólnie win, widzowie. Nie wiem, czy wiecie, ale ta gierka jest wygrana, co nie? Nie wiem, czy słyszeliście, ale no, no ja już mam informację, że ja tą grę wygram z przyszłości, co nie, widzowie? Ja już mam informację, że to jest winek, to jest winek. Yy, Okej, nie ma strefy. Pytanie, jak to najlepiej rozwiązać? Ej, w ogóle chłopy, co się...
No lekkie dymy tu są, co? Troszeczkę. Chyba że, wiecie co, tam jeden punkt za fraga. Zawijajmy się stąd po prostu. Spiderek razy jeden. Spiderek razy dwa, razy trzy. No, może ten nie wyszedł. Razy, uwaga, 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 cztery i idealnie na zrzuta. A co? Bierzemy zrzuta, widzowie, będzie nasz. To już spadło? Tak, spadło? Ej, no spadło. O, opłacało się brać ten zrzut w ogóle? Nie wiem, tak szczerze, chyba nie. Dostał. Chyba sześćdziesiąt cztery, nie jestem pewny. Gubi się w burzy? Jak on to zrobił? No nieciekawie, nieciekawie dla niego w takim razie. Tu się nawalają, a jakby tak, wiecie, tak patrzeć tam, przyspamić lekko, może to jest dobre, co? Widzowie, nie wiem. Chłop pije potki. Krak! No chłop ma zero. Kolapsik. Aha, no to niezły kolaps. On ma tam w ogóle strefę. No to G G. G G. Leci! Co? Jak on tego dokonał? Zero ma kolejny, że spadł. A co, a co, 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 to, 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 to? Aha, fajnie, że apteczkę mi pinguje. Jak, co, jak on spadł w ogóle? Yy, teraz lecimy launchpadem i zajmuję high grounda, widzowie. Ale jestem, nie wiem, jak on to zrobił. Jakby ja go nie skolapsowałem. On sam spadł, co nie? I tak, dobra, lecę lunchem. Yy, przejmuję high grounda, widzowie. To jest mój, mój H G, ja wam mówię. Tutaj ziomki będą miały mega przypał. No i w tym momencie przydałoby się M K siedem. To jest właśnie moment, w którym M K siedem zrobiłoby największą chyba robotę. Tak totalnie największą robotę. H G? No zobaczmy, co z tego H G wyjdzie. Chociaż, ty, no co ty robisz? szesnaście, szesnaście, elegancko. Ten, co w ogóle przeciąga high grounda. Nice. Niesamowite, leży. Macy, cegła, metal znaczy, daj metal. Dobra, gitara. Ej, dwa fragi dostałem, tak? Chyba. dwadzieścia siedem, elegancko, na spokojnie. I mam mało, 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 mało ammo w S M G-ku. To mnie troszeczkę niepokoi, nie podoba mi się to za bardzo. trzydzieści sześć, pięć osób zostało tylko. Tam chłop wyjdzie, musi. Nie? Jest, no mówię! O, X D, no, no, no padnij, że ziomek! Ja ci H G K nie oddam, kumplu. osiemnaście, zawsze coś. On maloła. No nie, no nie padnie przecież ten ziomek. No, no ileż można trafiać? Tysiąc razy. No dziękuję bardzo, elegancko. Y, las został. Lecę. sześćdziesiąt, super, ważny hit. osiemnaście, on ma splash, on będzie miał full H P zaraz. Do S M K nam się ammo kończy, widzowie. Jest tutaj jakieś ammo do S M G K? No właśnie, problem w tym, że nie ma. On, on będzie chciał H G zabrać, wiecie? Na stówę. To jest jego cel. Znowu sześćdziesiąt dostał. Ej, ta pompa jest w sumie git. Fajnie się nią gra. Ajajaj.
S M G siedemnaście.
Let's go! Ale dostał bombę, dobrze! Mamy wina, widzowie! U, lecimy! Elegancko, dobra, dobrze, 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 dobrze. Ile miałem fragów w ogóle? Chyba z pięć, co będzie? pięć, no dobra, G G. Co byście powiedzieli teraz na polecenie na, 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 na... Ej, może to samo? Widzę, gdzie lecimy? Zima czy wiosna? Mamy trzy sekundy. E, może tutaj by wylecieć? Ile ludzi poleci? Ej, nie, polecieli, polecieli. Dobrze, że nie wyskoczyłem. Zima, zima, lecimy. Chłop leci, gorzej ode mnie leci. Ci lecą lepiej. Tak. Znowu jest świetnie. Wow, koks, naprawdę ekstra, mega. Eee, może jednak nie dojeżdżajmy go tak szybko, a może dojeżdżajmy? Może to jest właśnie klucz tej gierki, ale mi oko swędzi. Masakra. Co on do mnie ma, że mnie tak laseruje? No nie wiem.
Krzak. Ła! Chłop! Dobra, dostał bombę. Ale że darmowy lód? Bardzo dziękuję, przyda się. No i to jaki lód? Wszystko. Jakby mam giga farta w tej chwili, serio wam mówię. To jest akurat mega fart, bo ja prawie miałem dętkę. Ale nice, nice. No nie wiem, zaraz każdy będzie wylatywał. No i tak się w sumie też teraz dzieje, prawda? Że każdy wylatuje. Nie wiem, no ja idę do tego krzaka, patrzę, obserwuję, czekam. Chociaż najlepiej jest to teraz przelecieć, bo nie żeby coś, ale jak ja to będę przelatywał później, <clears throat> to jak dostanę laser, to się nie pozbieram. Ale jestem wysoko. Teraz pytanie, prawa czy lewa? Dobra, jestem praworęczny, więc zaufam dzisiaj lewej stronie. Nie wiem, co to ma w ogóle związanego ze sobą, ale, ale tak, tak dzisiaj zrobię. Nie wiem, obstawcie, mam tak dwadzieścia pięć procent, że da mi strefę. Ale znając moje szczęście, logiczne, gdzie da strefę. Proste, że tutaj, widzowie, jakby no innej opcji raczej nie ma. Dużo punktów zaraz będzie lecieć, więc chillujmy, chillujmy lepiej i będzie dobrze. Ja wam mówię. Tam, sto procent, że da tam strefę. Zobaczycie, ja jestem tego pewien. Ja, ja jak tam da strefę, to mogę już iść do lobby, nie? No powiem wam szczerze, że stało się coś niesamowitego. W życiu bym się nie spodziewał, że ja dostanę strefę na turnieju. Słuchajcie, yy, top dwadzieścia jeden. Dużo punktów zaraz będzie lecieć. No teraz co placement chyba. Nie, może jeszcze nie co placement? O, ale podałem, dobra, let's go, elegancko. Bierzmy itemy, Spidermany, ale ja mam Spidermany. Rybki uzupełnijmy, chłop co dostał, nie? Ta pompa naprawdę oddaje, to, to jest totalny szef ta pompa. Niechcący to trafiłem, ale wiecie, no lepiej niechcący niż wcale. czternaście osób do końca. Ej, weźmy to, wygrajmy, słuchajcie, serio mówię. Okej. Aj! Biało, mój czy nie mój? Może będzie mój, nie, no nie mój niestety. Tu, tu ktoś se dropi. osiemnaście. Zostaw mnie, nie! Drzewo! Bo, do, kocham drzewa. Fortnite. On mi chce wbić. Biało! Dam radę. Na spokojnie. Dobra, top pięć, lecimy. Nice! To jest moja giera, ja wam mówię. Lecimy, top cztery, widzowie. Top cztery. Top trzy. sześćdziesiąt dwa punkty. Dostał. Szybka fisza. Dobra, dzięki za informację, że działa. Jesteście bardzo, widzę, pomocni. Dziękuję. Leży, let's go, top dwa! No wyjdź. Aj! dziewiętnaście, koks. Robię to, widzowie. Robię to, let's go, lecimy! Słuchajcie. Let's go! Dobrze! Słuchajcie, składamy ten turniej, widzę, jak papierowy samolocik. Lecimy! Dobrze, widzę, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. No i mamy to! Kolejny winek. Dobrze, dobrze, widzę, walnijcie łapę, sub na kanale. Jasny gwincior, no i o to chodzi. Dwa winy.